Cześć! E, witam Was w dwa tysiące dwudziestym roku już. Wybaczcie, że nie było e, noworocznego e, filmiku, ale za to dodałam syl- sylwestrowy, sylwestrowy filmik. Więc, <laughs> ale tak i tak witajcie w, dwa, w dwa tysiące dwudziestym roku. Jak widzicie, jestem poza domem. E, idę na, e, na spotkanie Dzieci Marii, bo dzisiaj prowadzę. Jestem tam jedną z animatorek. Mm. I dzisiaj chciałabym wam opowiedzieć o mojej pracy. Od, bo od grudnia, od grudnia pracuję, czyli już dwa miesiące. Będzie jutro. Jutro, jutro wybiję równo dwa miesiące od tego, jak zaczęłam pracę. E, I pracuję e, jako pomoc nauczyciela. Em, Moja praca polega przede wszystkim na tym, że pomagam dzieciom e, w, w zajęciach, czyli jak na przykład mają jakieś, jakieś problemy, to ja tam staram się im jakoś, e, jakoś pomóc. E, Czasami się też z nimi bawię, podczas zabawy tańczę z nimi, jak właśnie, jak właśnie jest coś takiego, jak są takie zajęcia taneczne, śpiewam razem z nimi też. Tak więc jest super. Jestem bardzo zadowolona z tej pracy. Jest, i to jest praca tylko na pół etatu, ale jak to się mówi, lepszy rys niż nic. Więc jestem zatrudniona na pół etatu. Aha, i pracuję w jednej ze szkół podstawowych u mnie w Chorzowie. A wam nie powiem, bo, bo to jest tajne. Cytując mojego chłopaka. I pracuję tam tylko cztery, cztery godziny, a potem idę do drugiej pracy, o czym powiem wam za chwilę. Znaczy w drugiej, w drugiej części. Na razie tyle. Widzimy się w następnym. Pa!